Hej wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie na kanale Staram się Ogarnąć i na dzisiaj przygotowałam dla Was jeden z moich ulubionych filmów, czyli Lump Haul, w którym oczywiście pokazuję, co takiego udało mi się złapać w lumpie. Rzeczy znowu pochodzą sprzed kilku <laughs> miesięcy. W zasadzie te ubrania kupowałam, jak jeszcze byłam z brzuszkiem, już tak wiecie, przezornie, myśląc o lecie, o tym, że jak stracę ten brzuszek, będę szczupła, piękna, no to żebym miała się w czym prezentować światu. Tym razem chyba tych rzeczy nie będzie 10, tylko odrobinkę więcej, bo znalazłam w torbach jeszcze parę drobiazgów, których Wam nie nagrywałam. Część jest jeszcze z zeszłego roku, jakieś takie pojedyncze egzemplarze, więc po prostu stwierdziłam, że je dorzucę do tego, co miałam przygotowanego na dzisiaj. Nie wiem, szczerze mówiąc, jakie materiały tym razem będą dominować, bo ostatnio się śmiałam, że będę chyba dzieliła te ubrania według materiałów, ale nie, po prostu wzięłam to, co mi akurat wpadło w oko. No i jestem, więc jeśli jesteście ciekawi, co takiego mam Wam do pokazania tym razem, to oczywiście zapraszam Was dalej. No i dobra, przechodzimy do rzeczy. Pierwszy łup to jest biała koszula, ale nie klasyczna. Ma bardzo fajne wykończenie przy szyi, bardzo fajne rękawki, bo one nie są takie typowe, tylko lekko rozszerzane. Materiał lekko prześwitujący, ma jeszcze tutaj takie wytłaczane kuleczki, które moim zdaniem wyglądają naprawdę bardzo fajnie, więc koszula jest z jednej strony czymś takim bardzo uniwersalnym, klasycznym, ale z drugiej strony nie do końca, no bo tak jak wspomniałam, posiada kilka bardzo fajnych ozdobników. Marka to jest Kapal, rozmiar 36, ale ja bym powiedziała, że to jest taki 36 na 38, bo ona jest troszeczkę luźna. Nie ma żadnych wcięć w talii ani nic takiego. Skład to jest 100% poliester, ale wydaje mi się, że wygląda ona na tyle fajnie, porządnie, że wybaczymy jej ten fakt. No i coś, co śmiało może pasować do tej koszuli, to spódnica ołówkowa w paski, w takich bardzo neutralnych kolorach. Mamy beż, biel, czerń. Moim zdaniem jest naprawdę świetna. Ja ją kupiłam za 3 zł, ona była jeszcze z metką i uwaga, to jest rzecz tej marki Tom & Rose, czyli to jest marka ubraniowa Biedronki. Właśnie w tamtym lumpie, gdzie ja kupuję ubrania po 3 zł, dużo jest to ubrań z Biedronki, z Pepco i z Sinsaya. I właśnie te biedronkowe często są albo w folii, albo z oryginalnymi metkami.
Ona jest bardzo elastyczna. Rozmiar to jest SK, ale naprawdę wydaje mi się, że jest super. Ja bardzo lubię ołówkowe spódnice, takie lekko za kolanko. Wydaje mi się, że do mojej figury są jak najbardziej w porządku. Z czego ona jest zrobiona, niestety nie wiem, bo metki ze składem nie posiada, ale obstawiam, że albo to jest poliester, albo poliester wymieszany z bawełną, bo raczej lnu czy wiskozy po Biedronce się nie spodziewam. Tutaj coś takiego lekko dziwnego, szalonego, no bo paski, taki dosyć rzucający się w oczy kolor zielony, ale uważam, że te spodnie są świetne na lato, na takie ciepłe dni, jak znalazł. Do tego jakiś prosty t-shirt, top w białym, czarnym kolorze i wydaje mi się, że stylówka jest gotowa, w której oczywiście spodnie grają pierwsze skrzypce. Strasznie mi się spodobały. Naprawdę uważam, że te spodnie są po prostu rewelacyjne. Długość to chyba 7/8. Szczerze mówiąc, ja ich nie przymierzałam, bo kupiłam je jeszcze, jak właśnie chodziłam z brzuchem, więc nawet nie miałam możliwości, żeby sprawdzić, czy będą dobre. Mam nadzieję, że są. Marka to jest Missguided i skład 100% poliester, ale naprawdę wydaje mi się, że one są rewelacyjne. Zobaczycie oczywiście wszystko na przebitkach. Dalej bluzka, którą właśnie kupiłam jeszcze w zeszłym roku, jakoś tak okolice jesieni wczesnej, więc trochę poleżała. Też bardzo fajna, kolor granatowy, ciemny. Wydaje mi się, że mnie w takich ciemnych kolorach jest bardzo fajnie. Wykończona jest takim uroczym białym haftem, który oczywiście troszeczkę rozwesela całość. Rękawki też ma takie ciekawe, bo ze ściągaczem, takie do łokcia. Zapinana jest z tyłu na guziczek. Nie wiem, to jest chyba Primark z tego co pamiętam. Tak, to jest Primark, ale bluzka została w 100% wykonana z bawełny. I czuć w sumie, że ten materiał jest taki sztywny dosyć, ale też przez to oczywiście gniecący się. No ale bawełna wiadomo, że miewa swoje plusy i minusy. Kolejna rzecz. Ja uważam, że to jest najlepsza rzecz z tego lump haula. Uwielbiam ją. Spódnica. Przepiękna, w maki, no zobaczcie sami, takie wesołe kolory, no kwiaty, zapinane na guziki, długo jest za kolano, po prostu uwielbiam tą spódnicę i jeszcze skład 100% wiskoza. Ona też trochę kosztowała chyba, coś około 15 albo 17 zł, ale uważam, że była tego warta, bo jest szałowa. Rozmiar to jest 10, czyli zdaje się, że MK, ale pasuje na mnie bardzo fajnie, bo ją przymierzałam ostatnio. Ma delikatne rozcięcia po boku. No po prostu uwielbiam tą spódnicę, biały t-shirt, koszyk jakiś koturny i ja idę śmiało na miasto i czuję się po prostu fantastycznie. No bo <laughs> mówię, ta spódnica niesamowicie mnie zauroczyła. Genialna jest, autentycznie jest genialna i to jest ASOS.
Następna rzecz i tutaj powiem Wam szczerze, mam pewne wątpliwości, czy wejdę. Sukienka niby jest taka elastyczna, bo to jest poliester chyba. Jak Primark to zapewne poliester. Już patrzę. Tak, 94% poliester, reszta to elastan. Więc no mam nadzieję, że się zmieszczę. Sukienka na ramionczka, dopasowana w takie ala prążki, typowo wakacyjna, neon. Szczerze mówiąc, ja nie jestem fanką neonów i raczej nie mam neonów w swojej szafie, ale stwierdziłam, że co mi tam, skuszę się na lato, na wakacje, gdzieś, żeby przejść się po mieście. Wydaje mi się, że będzie w porządku. No i tutaj kolejna sukienka, już taka bardziej w moim stylu, to jest H&M rozmiar 34, więc też mam takie pewne wątpliwości, czy aby na pewno wejdę. Ale sukienka jest bardzo ciekawa. Przede wszystkim guziczki, wiadomo, że u mnie guziczki są jak najbardziej wskazane, kołnierzyk, a z tyłu na plecach wycięcie, więc no wydaje mi się, że sukienka naprawdę jest bardzo ciekawa, dodatkowo posiada kieszeni, więc no w ogóle szał, ciał. Ma wszystko to, czego ja w sumie oczekuję od sukienek. Paseczki pionowe, wyszczuplające. Tak, rozmiar 34 HM, to już Wam powiedziałam. I jeszcze z czego jest? Jest z bawełny, więc wydaje mi się, że sukienka naprawdę jest takim strzałem w dziesiątkę. Co mam jeszcze? Mam tutaj kolejną rzecz z H&M-u, taką koszulę. Ona jest czarna, ale posiada takie rozweselające kwiatki, więc no też ją wzięłam z myślą właśnie o takich cieplejszych dniach, żeby ją nosić albo do prostej ołówkowej spódnicy, albo do jakichś spodenek, chociaż wiadomo, że do spodni, do jeansów też sprawdzi się naprawdę rewelacyjnie. Rozmiar 40, celowo wzięłam ją większą, bo wydaje mi się, że tego typu koszule, właśnie nie takie formalne, powinny być troszeczkę luźniejsze, takie właśnie niekrępujące ruchów. I z czego ona jest? Ma jeszcze właśnie ten zapasowy guziczek. I ona jest wykonana w 100% z wiskozy, więc też mi się wydaje, że jak najbardziej atut taki, jeśli chodzi o lato. Tu mam kolejną rzecz z Biedronki. Wydaje mi się, że stosunkowo niedawno były te rzeczy z superbohaterami. I uwaga, to tak naprawdę jest góra od piżamy. Dołu nie znalazłam, więc stwierdziłam, że będę po prostu tą górę nosiła jako zwykły, prosty t-shirt. Ona zresztą bardzo fajnie będzie mi się komponowała na przykład z tymi zielonymi spodniami. Z czego jest wykonana? Już Wam mówię. Ona jest wykonana z bawełny, więc świetna sprawa. W ogóle wydaje mi się, że piżamy najczęściej robią z bawełny. Więc wiecie, mam bawełnianą koszulkę właśnie z takim bardzo fajnym motywem, który chyba teraz jest na czasie, czyli właśnie Wonder Woman.
Jak dla mnie super. I zostało dosłownie trzy ostatnie rzeczy. Numer 1, taka koszula troszeczkę w kowbojskim klimacie, bo wiązana na dole z materiału, który imituje jeans w białe kropeczki. Wydaje mi się, że jest przesłodka i przeurocza, do białych shortów będzie jak znalazł, bo mi zawsze właśnie zależy na tym, żeby nowy nabytek pasował do reszty ubrań, które mam w szafie. Z czego ty jesteś? 100% bawełna, więc znowu jak najbardziej na plus. Więc ten film chyba zdominowała nam bawełna. Sklep to jest Topshop, rozmiar 38, czyli MK. Ona jest, no, ma taki minus, że jest stosunkowo krótka, więc na pewno lepiej będzie wyglądała do rzeczy z wyższym stanem, bo u mnie brzuch jest tą strefą, którą niekoniecznie chcę pokazywać, więc do rzeczy z wyższym stanem będzie jak znalazł. Też jedna z takich naprawdę hitowych jak dla mnie rzeczy, biała sukienka z takiego naprawdę fajnego, konkretnego materiału. Marka to jest Zara Woman. Rozmiar to jest chyba S, tak, to jest S. I powiem Wam szczerze, że ja w pierwszej chwili nawet myślałam, że kurczę, fajna biała sukienka, założę ją na ślub, ale nie, jednak to nie będzie moja suknia ślubna, więc mogę ją Wam śmiało pokazać. Mimo wszystko, chociaż tak, nie będzie to moja suknia ślubna, uważam, że sukienka jest naprawdę fantastyczna. Na jakieś spacery, na kolację, na wyjście na obiad, czy gdziekolwiek indziej. Prześliczna, bardzo kobieca, ma taką dekorację właśnie w postaci koronki i w biuście, i na dole, zapinana z tyłu jest na suwak. Po prostu uważam, że to jest przepiękna kobieca sukienka. I z czego jest? Z czego jest? Ja chyba patrzyłam, ale nie pamiętam, bo mówię, materiał jest taki sztywny, bardzo porządny. I to jest 88% bawełna, 12% poliester, bo w sumie ona jest taka delikatnie rozciągliwa, ale no przepiękna, przepiękna, zauroczyła mnie niesamowicie. I ostatnia rzecz, też taka, można by powiedzieć, troszeczkę dziwna i nietypowa, to jest kombinezon. Kombinezon z nogawkami takimi 7/8. Na górze mamy guziczki, więc taka rzecz, można by powiedzieć, troszeczkę brzydka, ale ja lubię takie brzydko ładne rzeczy, takie mniej standardowe. Kombinezon oczywiście jest ubraniem lekko problematycznym, jeśli chodzi o wyjścia do toalety, ale to jest nieistotne. Bardzo fajne, właśnie dzięki tym guzikom będę mogła nosić go już nawet teraz. Ma taki ładny żółty kolor, wzór w liście palmy, jakieś drobne kwiatki. Fajna, wakacyjna, lekka rzecz. I z tego co pamiętam, to on chyba też jest zrobiony z wiskozy, bo pamiętam, że miałam z koleżanką wypad taki wiskozowy w marcu albo jakoś w kwietniu.
Czy ja się doszperam do metki? Nie, chyba się nie doszperam do metki, ale tak mi się coś wydaje, że to jest wiskoza. Zresztą czuć w sumie po materiale. Więc tak, to jest ostatnia rzecz, którą chciałam Wam pokazać. Dajcie mi proszę znać standardowo, która rzecz z tego haulu podobała Wam się najbardziej, może która podobała Wam się najmniej. Jak Wy zapatrujecie się na zakupy w lumpach. No i standardowo, jeśli film Wam się podobał, to oczywiście łapeczka w górę. Jeśli chcecie być ze mną na bieżąco i z moimi lump haulami, ale oczywiście nie tylko, no to zachęcam do subskrypcji. Czerwony przycisk na dole, subskrybuj i widzimy się już niedługo w jakimś nowym filmie, także do zobaczenia, buziaki, hej!